Ten podły jebany glut Spysiński.
Na tym live będzie można bardzo, bardzo dobrze zaobserwować, jak szybko Ela Gawin, znaczy jak podczas tej transmisji Ela Gawin się zmieniała, tak mniej więcej co pięć minut będzie, będzie, będzie ona coraz bardziej bełkotała. To jest naprawdę, to, to jest takie, jak, jak, jakbyśmy eksperyment na żywo oglądali. No kasami, dziękuję, dziękuję za wspieranie, bardzo, bardzo doceniam. Jest to już piąty wspierający na dzisiejszym live'ie. Bardzo doceniam, naprawdę mega, mega dziękuję.
Internet w firmie U P C i telewizję miesięcznie oraz prawie pięćset złotych w Orange za dwa telefony,
Polski Brutal, dziękuję. Jest okej. Ela, ty nic nie mów o, o tym, że płacisz za internet, bo ze mną nigdy nie wygrasz. Z tym, jak, z tym, co u mnie się dzieje na live'ach i z tym, że ja płacę za internet i mimo wszystko takie rzeczy mam na live'ach, to, to naprawdę. Ale jestem bardzo wdzięczny Wektrze, moi drodzy, czterdziesta czwarta minuta i jeszcze ani jednej e, tak zwanej wy... Ani razu się jeszcze po prostu Wektor nie waliła. Bardzo dziękuję.
internet i połączenia. I przerywa mi, nie mam sygnału.
Nie zapeszaj.
Czyli praktycznie płacę siedemset złotych miesięcznie, dziesięć tysięcy złotych rocznie i nigdy nic nie działa.
No, pięćdziesiąt tysięcy złotych, pięćdziesiąt tysięcy w cztery lata, miliard w dwadzieścia lat.
A mam dwie firmy, które mi obsługują internet, Orange oraz U P C. pięć
pięćset za dwa telefony. Nie, nie wiem, wiesz co, wydaje mi się, że to jest raz, że to jest dzwonienie, dwa, że to jest internet, a trzy, że to jest jeszcze, ona może na przykład spłacać telefon, tak mi się wydaje.
kilometrów
To jest, to jest ten, to jest rekin biznesu, ona, ona naprawdę ogarnia wszystko bardzo dobrze. Brzoskosia, hej, hej.
od Wawelu. No i co? I mm, dlaczego tutaj nie działa ten internet? Dlaczego to ciągle się przerywa? Ile trzeba jeszcze więcej pieniędzy zapłacić, żeby to działało?
Polski Brutal, masz rację.
Szanowni Państwo z Orange i z U P C. Ile to jeszcze trzeba zapłacić, żeby to działało? YouTuberom działa, a mi w mieście Królów Polskich
W mieście Królów Polskich, a mi w mieście, w mieście po prostu żołdaków, plebejuszy nie działa, no.
w Krakowie, pięć kilometrów od centrum, czy nie gdzieś na peryferiach miasta, w dzielnicy Podgórze Dębniki, dlaczego mi ciągle nie działa internet?
Jakub, pewnie. Pewnie działa najdroższego Samsunga bez wielkim youtuberem. Bardzo możliwe.
Orange, nie mogę nigdzie nic
Jakość również elegancka, na bank najdroższy Samsung.
zadzwonić, ani nawet zrobić live'a. Ja tego nie potrafię zrozumieć. To gdzie ja się mam przeprowadzić, żeby mi internet działał? Do Moskwy?
A może właśnie dobrze, może ten internet stopniowo coraz mniej będzie działać, aż w końcu przestanie, Ela. To było cudowne.
Kochani widzowie, bardzo przepraszam, spóźniłam się, dlatego że się dzisiaj po prostu źle czuję.
Ciekawe dlaczego. Może napij się, Ela, czegoś na żołądek. Może, yy, może jakiś, jakiś napój wysokoprocentowy ci tutaj pomoże.
Psychicznie i fizycznie.
Może to znak, Ela, że należy skończyć, dokładnie.
W związku z czym się spóźniłam. Nie musiałam się spóźniać, po prostu spóźniłam się, bo mi się nie chciało łączyć z wami. I
<laughs> Haha, czy ona przeprasza, bo ja się źle czuję, ale jednak to w sumie nie przeprasza, po prostu nie chciało jej się.
musicie mi to wybaczyć.
Okej?
Marilyn Monroe przed się spóźniałam na plany zdjęciowe od dwunastu do dwudziestu czterech godzin. No cóż wam tutaj dzisiaj powiedzieć, moi drodzy, źle się czuję bardzo, psychicznie,
Orzechówka na żołądek, dokładnie.
fizycznie. I w ogóle będę jakieś głupoty dzisiaj opowiadać.
A to standard, Ela, to nie mów rzeczy oczywistych.
I
Powiedz, powiedz coś, czego nie, powiedz coś, czego nie wiemy.
Ni- nic mądrego na pewno. Kochani widzowie,
Ale to jest akurat fajne, nie? Jak na przykład wchodzicie na mojego live'a, no to wiecie, że będzie się trochę można trochę pośmiać, wiecie, że obejrzymy coś, co nas będzie żenowało, wiecie, że obejrzymy coś, co nas będzie śmieszyło, wiecie, że, że będę, no, że będę ogólnie starał się dośmiesznić jakieś tam różne materiały. Natomiast w momencie, gdy wchodzimy do Eli Gawin, no to wiemy, że po prostu będziemy oglądać rzeczy żałosne i bez sensu. To fajnie, że na przykład u Eli, fajnie, że ona się trzyma tego, co się trzyma i że się nie możemy niczym więcej zaskoczyć.
nie wiem, jak wam tutaj streścić, co się dzieje w moim życiu. Yy, miałam bardzo ciężki tydzień, bardzo.
Jak streścić Ela? Ja na przykład nie wiem, co się u ciebie działo w życiu, ale jakbym miał streścić i powiedzieć takie highlighty twojego tygodnia, to tak chlałaś. No. Wyślę sto, sto, sto euro dla krzesła. Dobra, to wyślesz sto euro dla krzesła, to spe- specjalnie dla ciebie robię krzesło stream. Ale takiego, takie krzesło stream, jakiego jeszcze nikt nie widział, człowieku.
A w dodatku kolejny tydzień, który mi się szykuje, jest jeszcze cięższy. Niestety nie mogę wam powiedzieć żadnych szczegółów.
Cześć Mati, hej, hej Ruda. Czajcie, że Ela Gawin mówi, że nie może powiedzieć nam żadnych szczegółów i jednocześnie wiemy o niej dosłownie wszystko? Ona mówi o, ona mówi o naj, najbardziej prywatnych i intymnych rzeczach z, ze swojego życia, ale nie może powiedzieć, co się działo w tamtym tygodniu. Dodam pięćdziesiąt, jak nim zakręcisz. Wiola. Nie ma problemu. Dawaj, próbuj. Zobacz. Takiego streama jeszcze nikt nie widział. Ja nic nie wiem i się cieszę. No w sumie ja też się cieszę.
Ale coś tam wam opowiem.
O!
Ela, opowiadaj, bo ostatnio mało co mówisz. Jesteś genialną osobą, tyle osób cię ogląda. Powiedz, czy z Moniką nie nagrasz może filmów typu wyzwanie pizza?
Aż się osmarkałem.
Wyzwanie podłoga to lawa? Super, to włącz piosenki Oersona, dobrze? Powiedz, trudno jeździ się na nartach?
Słuchajcie, to są bardzo fajne rajstopy.
Długi donate.
No i jak na przykład słuchaj, osób ma zastrzeżenia, że Monika występuje w moich filmach i live'ach. Ludzie twierdzą, że w jej towarzystwie źle wygląda.
O! O! I od tego się zacznie, moi drodzy. E, ja wam trochę zaspoileruję, aczkolwiek chcę wam pokazać, bo, ponieważ całości nie będziemy oglądać, ponieważ całość jest naprawdę ohydna. E, Ela Gawin bardzo się schleje na tym live'ie, inaczej bardzo się schlała na tym live'ie e, i tutaj w połowie tego live'a, jako że dosłownie to był, to był zapalnik, ludzie zaczęli jej pisać, że ona gorzej wygląda przy Monice, że Monika jest ładniejsza, że jest młodsza i że przy niej ona jeszcze gorzej wygląda. I dlatego ona się schlała i zaczęła mówić najbardziej prywatne i intymne rzeczy z życia Moniki.
To był naprawdę paskudny live. To było obleśne.
Że nie pasujemy do siebie, że wyglądam przy niej brzydko i staro. W związku z czym
Chyba zrobi płatki Cini Minis z mlekiem. Oj tak, to jest Cini Minis z mlekiem yy, P O G.
postanowiłam, cały czas jestem obrażana na tym tle, w związku z czym no sobie teraz jakiegoś po- kolegę poszukam do live'ów i filmów, a Moniki już nie będę brać, bo tak
E, jakby coś, to spoiler alert po raz kolejny Monika na kolejnym live, Ela na kolejnym live oczywiście tą Monikę miała. Ja nie, roz... ja nie wiem, co Monika ma w głowie. Najwyraźniej bardzo mało. Skoro po takiej prywacie, którą tu wyciągnęła, zgodziła się, żeby dalej z nią live'ować. Tam jest naprawdę tyle kabli nie styka, że, że to jest szok.
mi strasznie dokuczacie z jej powodu, że już nie mam ochoty na te wspólne występy, także ostatni live i film z Moniką to, to był po prostu ostatni, aczkolwiek z Moniką dalej się będziemy przyjaźnić, yy, tylko nie będzie występować na moich filmach, bo mi dokuczacie,
Wiem, dwudziesta druga ten. Wezmę ogarnę.
że nie chcecie, żeby ona tutaj była, lub też niektórzy piszą,
Oni, miejmy temat Nikity. Wiesz co, ja jakoś nie będę zagłębiał się w to, yy, albo nie będę potępiał tych nagrań. Inaczej, yy, nie będę mówił o tych nagraniach jakoś yy, w taki sposób, żeby ją zjechać. To yy, Shine, możesz być yy, w stu procentach pewna. Albo pewny.
że ja mam się wynosić z mojego kanału i
Monika to, no, Monika to nowa córka jej? Tak, dokładnie.
nie wiem, oddać go Monice. No to dobra, skoro mm, nie pasuje wam, że jesteśmy razem, to już nie będziemy. Słuchajcie, skoro macie taki straszny problem, że Monika jest na moich y, live'ach, filmach, zdjęciach, wpisach, y, no to nie może, nie musi być.
O. No. No.
Poszukam sobie
To jest zajebiste, nie? Bo Ela, Ela Gawin, yy, chciałem powiedzieć, że myśli. Ela Gawin działa w taki sposób, że jak ludzie zaczną jej pisać y, określone komentarze, to ona powie, no jak, jak, jak nie chcecie kogoś tam, to, to, to sobie nie musi być. I ona w ten sam sposób mówiła swojej córce, czajcie. Na, na swoich live'ach mówiła, no jak, jak jestem taką złą matką, y, to, to sobie faktycznie weźcie. O własnej córce. Nie, że odwalcie się, to jest moja córka, wiem co robię, możecie mówić coś o mnie, ale nic o mojej córce. Nie, jak ludzie pisali o jej córce, to ona mówiła, macie rację, weźcie o sobie. I teraz pojawiła się nowa córka, z którą może chlać, więc, więc ma z nią o wiele więcej wspólnego. I mówi dosłownie o niej to samo. Zajebiste.
jakiegoś kolegi. Y, umówmy się, że to był niewypał, tak? Bo rzeczywiście, tak jak mówią hejterzy, widzowie, yy, tak, macie rację, to dla mnie nie jest korzystne występować na live'ach z taką młodą, ładną dziewczyną, no bo przecież ja jestem od niej dużo starsza, prawda? I to jest dla mnie, jak to się mówi, strzał w kolano, tak? Ja muszę sobie znaleźć jakiegoś karła, no, albo jakiegoś po prostu mężczyznę, żeby nie
Ale to i tak powiem Ela, że, że naprawdę ciężko, żeby... Ciężko, na, na, naprawdę ciężko, żeby znalazła kogoś, kto przy tobie będzie wyglądał gorzej.
Nie wiem, przy Żabce się jakieś gdzieś tam zakręć, przy Biedronce w nocy. Może, może się uda. A może się na przykład pomy- pomylą z takimi osobami i na przykład zgarniesz donate'a, nie? Cholera wie, no cholera wie!
Był dla mnie konkurencją, więc koniec z Moniką. Monika już nie wystąpi na moich filmach ani live'ach.
Minimajka?
Już jej więcej nie zaproszę, ani do domu, ani na nagrania, ale kontaktować się z nią będę jak najbardziej. No i mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. Zrobiliście przysługę Monice.
Mam problem, że Elka chleje i opowiada o bardzo prywatnych sprawach i swojej... Czy jak jej to napiszę, to przestanie? Nie, to będzie jeszcze więcej akurat. No, jeśli chodzi o chlanie, to nie. To, to, to jest wyjątek potwierdzający regułę.
Będzie miała
Siema im pizzę, siema, zazdro.
spokój ode mnie. Bo tyle razy byłam wyśmiewana, poniżana, jak to beznadziejnie wyglądam w jej towarzystwie. No to chyba każdy by się zniechęcił, nie? Skoro tak źle to wszystko wygląda, ja nie, nie mogę występować z taką młodą dziewczyną, dobra, to sobie znajdę po
Znaleźć sobie karła. Człowiek niskorosły to jest przedmiotem, meblem. E, wiesz co? Nie, nie, absolutnie nie. Tylko po prostu Ela Gawin jest e, głupia. Tutaj bardziej o to chodzi.
prostu jakąś osobę niepełnosprawną i sobie będę z nią występować. Może wtedy przestaniecie mieć jakieś, jakiś problem, jakieś porównanie, tak?
Zastanawia mnie jedna rzecz, dlatego, dlaczego YouTube się jeszcze, się jeszcze Elą nie zainteresował. Nie mam pojęcia. To jest naprawdę taka odwieczna tajemnica, której nie jestem w stanie ogarnąć, bo zbanowali Magicala, zbanowali Górala, zbanowali Rafatusa, zbanowali Rafonixa, zbanowali wiele, wiele kanałów podobnych, a ona dalej jest. I to mnie cholernie zastanawia.
I co wy na to, kochani hejterzy? Szachmat, nie będzie Moniki już. Od dzisiaj ogłaszam, że yy, owszem, tam pokażę stare nagrania
O nie, tylko nie to! Ona, ona serio myślała, że w ten sposób będziemy reagować, czy jak to jest?
wstecz z Moniką, czyli dzisiaj mamy czwartego sierpnia. Wstecz wam pokażę, ale nie nagram, przysięgam.
Aha.
Nie nagram już ani jednego filmu z Moniką, ani... Także nie chcecie Moniki, no to jej nie będzie, no to niech ona sobie założy swój własny kanał.
Patrzcie, Ela Gawin powiedziała, że przysięga, prawda? To tak wygląda przy, przysięga Eli Gawin. Tu był czwarty zero ósmy, a tu był szósty zero ósmy, czyli dwa dni później i... I ten. I Ela tutaj z, z Moniką. Także, no cóż, moi drodzy.
Wszyscy mają problem, że jest Monika.
Ona często daje kary, że na przykład wychodzi na dziesięć minut. Tak, to są ulubione moje kary.
Pozostaniemy w kontakcie, ale od dzisiaj, od czwartego sierpnia nie powstanie już ani jeden film z nią, dlatego że moim widzom się to nie spodobało.
O.
No, szkoda, przykro mi. Za duża różnica wieku między nami. Nie możemy się przyjaźnić.
O.
Wyobraźcie sobie, że przyjaźń pięćdziesięciotrzyletniej kobiety z dwudziestoczteroletnią dziewczyną według y, dwudziestu tysięcy moich widzów jest y, niemożliwa. No to skoro jest niemożliwa, to nie będziemy się przyjaźnić.
E, ale widzi, Ela, jest jak najbardziej możliwa ta przyjaźń, ponieważ e, zachowanie, które teraz e, ukazujesz, e, I inaczej, może faktycznie jest niemożliwa. Dlaczego? E, ponieważ mówisz, że masz pięćdziesiąt trzy lata, ona ma dwadzieścia trzy lata, tak? Natomiast ty w tym momencie zachowujesz się, jakbyś miała trzynaście lat, więc przyjaźń między dwudziestoma trzema a trzynastolatką już jest trochę, trochę creepy. Także, także tak, to, to jest chyba racja, że, że nie jest, nie, nie jest, nie, nie jest możliwa taka przyjaźń.
No tak, no w końcu widzowie decydują o moim życiu. To już nie potrzebuję takiej przyjaciółki, a Monika nie potrzebuje mnie. Widzowie zdecydowali.
Grzymsik, dzięki.
Nie, yy...
Shine, ale już ci powiedziałem. Po, powiedziałem, odpowiedziałem na ten, na, na to, co, że ja nie, absolutnie nie będę po, po Nikicie jechał.
postanowiłam. Od dzisiaj nie ma filmu z Moniką, dlatego że wszyscy twierdzą, że wyglądam przy Monice jak stara baba. Okej. Znajdę sobie jakiegoś karła, osobę
E, po raz kolejny będziemy słuchać. E, w ogóle to jest straszne, że Ela Gawin aż tak przeżywa wygląd, nie? Że, że to jest dla niej tak naprawdę takie najważniejsze, że nie ma nic ważniejszego niż wygląd. Jak ktoś powie coś o jej wyglądzie, to jest koniec. Możesz powiedzieć o córce? Nic. Możesz powiedzieć o chlaniu? Nic. Wygląd?
Jak tam dzień?
niepełnosprawną, starego dziada i przy nich będę wyglądać lepiej. Tak, Monika jest dla mnie za ładna i nie jest w moim interesie, żeby ją zapraszać na, do wspólnych live'ów. Dziękuję widzowie za radę. Monika znika. Monika znika z mojego kanału.
Przeżywa ten wygląd, ale nie za bardzo dba o niego. O, to jest paradoks, nie? To jest paradoks.
Halo?
No cześć Moniczka.
O!
No cześć.
Jesteś u mnie na live, mogę rozmowę transmitować?
Tak, no jasne, że tak.
Słuchaj, yy, ale nie martw się niczym, dobrze?
Zaraz się zacznie. O, nie, nie martw się niczym, dobrze? To już, ja już bym wiedział, żeby się rozłączyć, żeby już zgłosić transmisję, żeby powiedzieć Ela, wytrzeźwiej człowieku.
No ja się nie martwię.
Słuchaj, widzowie powiedzieli i hejterzy, że nie mogę z tobą występować, bo yy, za ładnie wyglądasz i że ja wyglądam przy tobie jak jakiś szczur, stara baba i w ogóle zero.
No w sumie wszystko racja, nie?
I że nie powinnam z tobą nic nagrywać, bo wtedy yy, widać, jak, jaka jestem beznadziejna.
Szczur. Tak.
Aha, nie, to nieprawda, ale rozumiem.
Aha.
No trudno.
Ale rozumiem tych ludzi.
No cały czas mi tak ludzie, wiesz, yy, piszą non stop.
Wszystko się zgadza, dokładnie.
Że ty jesteś ode mnie młodsza, ładniejsza i że ja przy tobie wyglądam jak jakieś gówno.
Tak.
Po prostu wiesz, za ładna jesteś i już yy, widzisz, no nie mogę z tobą występować, bo mnie wyśmie wyśmiewają, że nie wyglądam tak dobrze jak ty.
Mhm. Jak szczur, jak szczur. A, no to tak.
No, nie
Szczury dbają o siebie, myją się kilka razy raz dziennie. Aha, no to Ela nie, jest, nie możesz być szczurem. Nawet, nawet szczurem nie możesz być, czaisz?
przejmuj się tym. To przecież nie muszę być na, na live'ach, na nagraniach, na filmach.
Muszę sobie znaleźć jakąś taką osobę, która nie będzie, go, będzie wyglądać gorzej niż
Nie, nie będziesz szczurem.
ja.
Hmm.
Jesteś za, jesteś za ładna. Nie, nie możesz być na moich live'ach i filmach. Bo mnie za to po prostu zgnoją.
No rozumiem
Ela oczekiwała większego zaangażowania w, zaangażowania w protestowanie. Tak! Tak, to jest, to, to jest, to jest ogrom, ogrom, ogrom racji masz, że ona myślała, że dzwoniąc do Moniki, Monika będzie mówiła, nie, nie, daj spokój, e, nie mów tak, pokonamy razem tych hejterów, a, a ten, a ta Monika mówi w sumie, no, e, okej, okej, no w porządku. <laughs> E, no, a tutaj Ela. E, powiem wam tak, nie wiem co jest, e, nie, nie, nie znam zawartości kubka Eli Gawin, natomiast z każdą minutą Monik, Ela Gawin coraz bardziej będzie bełkotać. Więc nie wiem, aczkolwiek się oczywiście domyślam. Zauważam, że wielu ludzi, co nie znosi Elki, rzuca teksty, że powinni ją zmusić do trzeźwienia i normalności. Właśnie im bardziej się stoczy, tym lepiej, większa szansa, że zniknie. To też jest prawda, Zanzar. To też jest prawda.
cię.
Ponieważ informowałaś mnie, że Marek Łangowski wysyłał ci przez ostatni miesiąc nasze, moje i jego intymne zdjęcia i filmy, tak? I ty mi dopiero po jakimś czasie o tym powiedziałaś. I jak
Herbata z prądem. Ja myślę, żeby, że na miano herbaty z prądem y, jej napój, jej mikstura nie zasługuje, ponieważ y, tam nie ma herbaty. Po prostu tam jest prąd.
uważasz, czy twoim zdaniem on miał prawo ci wysyłać te filmy?
Chyba nie, bo to były filmy dla was, to była taka wasza pamiątka. Nie powinien tego nikomu pokazywać.
A jak myślisz, jeśli Marek ci wysyłał filmy przez ostatni
Prąd z herbatą. To myślę, że było tam prąd z prądem, nie?
miesiąc,
Prądem pogania.
to były nagrania, jak uprawiam z Markiem seks po prostu, tak?
Tak, no.
To skoro on wysyłał to to, no to prawdopodobnie też wysyłał innym osobom. Ale ty nie jesteś jakąś jego przyjaciółką,
Nie, nie.
O, już się zaczyna. Marka mi kradniesz?
żeby akurat tobie
Marka, oczywiście, którego Ela Gawin powiedziała, że już nie ma, nie ma do niego żadnych uczuć, już ten Marek jej nie interesuje.
wysyłał, więc prawdopodobnie wysyłał tobie i trzydziestu innym osobom, nie?
No tak, bo skoro ja nigdy go na żywo nie widziałam, nie znam go osobiście, to
Nie jest żadnym twoim przyjacielem, żadną bliską osobą i ci to wysyłał. Czyli można założyć, że też to wysyłał setką serwera.
Tak.
Wiesz, zaufaj mi, dobrze?
O!
Bez Messengera. Słuchaj, Monika, nie denerwuj się, bo ja cię ni- nic nie wrobię, wiesz, zaufaj mi, dobrze, kotku?
no ja ci ufam.
Ale wiesz, że ja cię bardzo lubię.
Ja ciebie też.
Ja ciebie, nie, ja ciebie ni- nigdy nie zdradzę.
Ja się nigdy nie zrazę. Rozumiesz? Ja się... Sza... Ja się... Szanuję. Tylko powiem kilka rzeczy takich, które widzów zainteres... Zainter... zainteresują.
No dobrze.
Także, także nie bój się ze mną rozmawiać teraz, dobrze, kotku?
Dobrze, dobrze. Nie boję się, ja ci ufam.
Mm, ja ciebie nie zdradzę, bo wiesz, mamy różne wspólne sprawy i tak
O Jezu, jak ktoś by mi przez minutę robił wprowadzenie, ale wiesz, że możesz mi ufać, wiesz, że ja cię nie, nie, nie zawiodę, wiesz, że e, mm, wiesz, że wiesz, że możesz mi zaufać, wiesz, że nic złego nie powiem. To już bym wiedział, to jest tyle red flagów, tyle red flagów, że szok. Mari, tak wyglądasz, jak sobie wypijesz, bo bym nie wytrzymała e, przy tobie ze śmiechu. Nie, wiesz co, jak ja wypiję, e, to e, widać po oczach, tam po oczach, bo się bardziej świecą, natomiast mam coś takiego, że dalej mówię normalnie. Mówię głośniej ewentualnie, ale, ale nie, nie ma czegoś takiego, że nie wiem, że mi się plącze ten język, albo że właśnie mówię w taki sposób, że naprawdę że mało można zrozumieć. Natomiast wiem, w jaki sposób ludzie pijani mówią i wiem, w jaki sposób naje i, i waleni ludzie mówią, e, więc gdzieś tam w ten sposób wiem, jak na przykład imitować takie osoby, że te ch albo ż albo szy się gdzieś tam y, bardzo łączy ze sobą. I właśnie, albo na przykład można mówić y, niewyraźnie bardzo i wszystko jest okej, jest super. No, natomiast wracając do Eli, gdyby ktoś przez minutę zapewniał mnie, że na pewno wszystko jest okej, że jest tak. O, to ja bym, to ja bym już wiedział, że jest nie, nie, że, że nie jest tak, że nie jest tak.
dalej, nie? Dobrze, słuchaj, Moniczko, czyli Marek w lipcu i w sierpniu
Zapomniałeś mieć zeza? Nie, nie zeza. To nie chodzi o zeza, tylko e, jeśli, jeśli chce się grać dobrze, jeśli chce się grać dobrze osobę pijaną, to nie jest zez. Zez to jest w kabaretach może, e, w momencie, gdy jest się pijanym, to jest dużo z, z tych stref, tych, tych faz, że, że, że pojawia się, wiecie, ten pojawia się przełykanie śliny bardzo, bardzo mocne, pojawia się ten, ten, ten tępy wzrok taki, pojawia się y, y, zwilżanie ust językiem, ale ten tępy wzrok bardzo jest taki, który, to jest taki wzrok, który już, już połowa mózgu zaczyna płakać i zaczyna tworzyć najgorsze scenariusze, a połowa mózgu chce jeszcze się bronić i macie takie, że mózg jeszcze się...
Troszkę broni, ale, ale druga połowa gdzieś tam już opłynęła. No. Także, także zez byłby przesadzony, to trzeba ciężkie powieki, dokładnie tak. Eee, zez byłby przesadzony, natomiast ciężkie powieki i suchość w ustach. To, to trzeba robić, żeby, żeby dobrze udawać. Nieważne, moi drodzy.
Wysyłał ci na Messengera, tak? Czy na WhatsAppie też?
Tak. Na Messengerze.
E, nasze filmy, tak?
Tak, no.
I, I co było na tych filmach? E, więc tak, no załóżmy, że Marek by napisał tak: cześć Monika, co tam słychać, coś tam bla bla bla. A potem, czy chciałabyś zobaczyć filmy, jak uprawiam,
Ale się ten, ja się dopytuję w ogóle. To jest o, ciężko, ciężko.
jak, jaką masz pogodę? I w następnym zdaniu, chcesz zobaczyć, jak się...
No.
I w zależności od tego, co byś odpisała, to bym ci to wtedy albo wysłała ten materiał, albo nie. A Marek ci wysyłał nasze filmy mm, bez twojej zgody.
Dalej, dalej wałkuję. Filis, ja siemaneczko.
I bez
Jest uśmiech posiadany, jak tam zdrówko w domu? Jest w miarę okej.
twojej wiedzy, co on ci wyśle, tak? Wiesz, jesteś za ładna w stosunku do mnie i nie mogę cię już brać do żadnych nagrań, wiesz?
O.
No, nawet może lepiej wyjdzie dla mnie, nie?
Muszę sobie znaleźć
Ale serio, ona chyba serio liczyła, że, że ta Monika będzie zaprzeczać, a ona mówi, no w sumie okej, masz rację, ale tak hola hola, nie tak to miało wyglądać. <laughs>
jakąś brzydulę. Słuchaj, bo ja chciałam porozmawiać po, o twojej mamie i o twojej cioci.
Aktorstwo, aktorstwo zawsze gdzieś tam mnie kręciło.
I o twojej sytuacji rodzinnej, mogę?
O! O!
Ale ty jak...
I ten uśmiech, to jest straszne. To my, my sobie teraz żartowaliśmy, tutaj pokazałem wam, jak wyglądać, żeby, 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 co robić, żeby wyglądać na bardzo pijanego. Natomiast e, zupełna powaga. Ten uśmiech, który się teraz pojawia, jest tak straszny, ponieważ oznacza, że ona się teraz odpali.
Muszę sobie znaleźć jakąś brzydulę.
Patrzcie to, patrzcie to. To.
Słuchaj, bo ja chciałam porozmawiać po, o twojej mamie i o twojej cioci. I o twojej sytuacji rodzinnej, mogę? Ale ty, jak będziesz chciała, to mnie zastopuj, dobra?
O.
Słuchajcie, Monika jest e, adoptowana.
I tu, moi drodzy, y, będzie prywata. Tutaj bardzo, bardzo dużo prywaty będzie, więc jeśli ktoś chce sobie to obejrzeć, y, proszę bardzo, y, na tym, na tych live'ach, na tych, w momencie, gdy oglądamy szoty Eli Gawin, to komentujemy.
To obejrzeć, proszę bardzo. Natomiast myślę, że szoty i zachowanie Eli Gawin, myślę, że
E, komentowanie albo słuchanie o prywacie e, Moniki jest tutaj bezcelowe, ponieważ tutaj, mówię, naprawdę bardzo e, intymne rzeczy zostały poruszone, takie jak, nie wiem, jakaś adopcja, jakieś tam e, różne rzeczy. Adopcja pojawiła się w, tam w pierwszych, w pierwszych, w pierwszej pół minucie, więc myślę, że po prostu przejdźmy dalej, zobaczymy, czy coś jeszcze będzie, to będzie koniec.
Pokoju. Stosuje wo- wobec niej przemoc psychiczną.
O, dalej.
Matkę i ojca. Natomiast ja sobie nie, nie znajdę biologicznej matki.
Okej, że ona chce jej pomóc szukać biologii.
Ja jako rodzic, matka, czy gdybym była ojciec, ojcem, to ojciec, nie mogę się dowiedzieć o losach mojej córki. Natomiast dziecko, która kiedyś się zrzekła tych praw i
Jakby coś to dalej nie mówi o sobie, tylko mówi o niej, że, że ona nie ma, że ona nie ma kontaktu z tymi biologicznymi rodzicami.
adoptowaną córkę i zostawił żonę dla niej. To co, może się... Tak, córka adoptowana, ale w końcu niebiologiczna i ożenić się można, tak? I tak? Ja myślę, że tak. Bo to, to jest naprawdę bardzo dziwna relacja. Niech sobie moja mama,
Jak coś to mnie zostało, w tym momencie Monika wyciszyła. Co ty mówisz?
mój brat, który nie ma dzieci i bratowa, niech sobie zeżrą te dwa mieszkania po moim ojcu, matki i
Boli ją.
to, w którym
Po co ona o Monice mówi? Bo się nachlała i chciała się odwdzięczyć za to, że ludzie jej pisali, że jest brzydka. Tak.
mieszkam. Ale wszystko, co moja, ma moja mama, to kupił mój ojciec. A mój ojciec ma tylko jedynego wnuka i to jest dziecko, które ja urodziłam.
No cóż, moi drodzy, kolejny shot Eli Gawin, kolejny raz tracę wiarę w ludzkość, kolejny raz żygam.